Na gorąco ciężko sobie tak powiedzieć, przegraliśmy dwoma punktami po walce. Przespaliśmy pierwszą kwartę i trzecią, więc te początki połów na pewno nie poszły po naszej myśli. Staraliśmy się gonić, no troszeczkę szczęścia nam zabrakło, no ale gratuluję drużynie z Gdyni. Wygrali, zasłużenie wygrali. Na pewno fajnie tutaj przyjechać, zobaczyć jeszcze raz tą halę, tych kibiców, tą całą atmosferę, więc naprawdę jestem bardzo zadowolony, kiedy tutaj przyjeżdżam.
Cieszymy się ze zwycięstwa. Graliśmy u siebie, staramy się pilnować, tak naprawdę chronić naszej hali, Areny Gdynia i cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Myślę, że postawiliśmy, fragmentami mieliśmy problemy mimo wszystko z tą obroną i z tą strefą, bo mieliśmy agresywne momenty, potem tego brakowało, potem problemy ze strefą, ale w całokształcie tego meczu udało nam się wciągnąć to spotkanie. Myślę, że przede wszystkim poprzez tą obronę i potem konsekwentne granie w tym ataku i cieszymy się bardzo i czekamy teraz na kolejny mecz.